Oto ona. MK Cafe Premium. Wyjątkowa kawa ziarnista. 100% arabika, która odkrywa przed Tobą cały swój szlachetny smak i aromat. MK Cafe. Polecana przez baristów.
W najbliższych dniach pogoda nie będzie nas rozpieszczać, będzie zimno i deszczowo. Pamiętajcie o parasolach, ciepłych ubraniach i oczywiście kubku rozgrzewającej Gripowity. Bo odporności nigdy za wiele.
Gripowita Imbir, suplement diety z miodem i imbirem oraz wysoką porcją witaminy C. Wspiera nie tylko układ odpornościowy, ale także drogi oddechowe. Rozgrzewa i pysznie smakuje.
I wygrywasz ty!
Yes! Gripowita, odporność z natury dla całej rodziny.
Chcesz zadbać o swój dom, ale na planach się kończy? Jeśli czekanie cię nie urządza, urządź się już dziś. Teraz w IKEA 10 lub 20 rat 0% na wszystkie produkty i usługi. IKEA. Witaj w lepszym domu.
W sezonie obniżonej odporności stosujemy Naturel Immunohot dla dorosłych
i Naturel Immunokids dla dzieci.
Naturel Immuno to kompleksowy skład bez sztucznych substancji wypełniających czy barwników. Naturel. Na odporność to naturalne.
Zapraszam pana.
Długo to nie zajmie, bo włosów mam jak na lekarstwo.
Z tym da się coś zrobić.
Komu chciałoby się coś wcierać, smarować, to nie dla mnie.
Wystarczy zmienić szampon na DX2. Kupi pan w aptece, nic więcej nie trzeba robić. Wiem, co mówię, sam go stosuję.
Szampon DX2 wzmacnia cebulki włosów, dzięki czemu włosy mogą być odporniejsze na wypadanie.
Od razu widać, że zmienił pan szampon na DX2.
Tak, włosów mam teraz zdecydowanie więcej. Miał pan rację, prościej się nie da. Zmień swój szampon na DX2 i powstrzymaj wypadanie włosów.
Kinder Country.
Where do we?
5 wyselekcjonowanych, prażonych zbóż. Mleczne nadzienie i delikatna, pyszna czekolada. Zasmakuj radości życia z Kinder Country.
Winiary. Pomagamy w gotowaniu.
I nie marnowaniu.
Na przykład nie marnowaniu warzyw z rosołu. Robiąc ulubioną sałatkę z majonezem. W przemianie wczorajszego makaronu w smaczne drugie danie. W dzieleniu się tym, czego mamy za dużo. I dawaniu drugiego życia słoiczkowi.
Nic się nie marnuje.
Zobacz, co jeszcze możemy zrobić razem, aby nie marnować. Winiary. Pomagamy w gotowaniu i nie marnowaniu. Wejdź na winiary.pl.
Ubezpiecz siebie i bliskich. Sprawdź na aviva.pl. Aviva. Jesteśmy przy Tobie.
Jonasz i Darek z tria Komodo, czyli kogo brakuje?
Tomka. Tomka.
Dobra, okej.